Dzień dobry Państwa, witam serdecznie. Portal radomsko dwadzieścia cztery kropka p l, Irek Staszczyk, witam w programie Staszczyk Niezależnie. Drodzy Państwo, w Krajowym Biurze Wyborczym złożony został wniosek o przeprowadzenie referendum w sprawie odwołania wójta gminy Ładzice Krzysztofa Ciupińskiego. Pełnomocnikiem komitetu jest pani Katarzyna Sikorska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Dzień dobry. Były kierownik Gminnego Ośrodka Zdrowia w Ładzicach.
Tak, tak.
Tak naprawdę to wszystko i rozpoczęło się chyba już w styczniu, jeżeli chodzi o problem z przychodnią, czyli likwidację przychodni.
To znaczy, mhm. To znaczy problem tak naprawdę rozpoczął się w sierpniu ubiegłego roku. Wiadomo, że był to okres pandemii, był to okres trudny dla nas wszystkich. Wtedy w sierpniu przyszła do mnie pani sekretarz, wręczyła mi pismo, w którym miałam się ustosunkować do licznych skarg pisemnych na działanie ośrodka zdrowia.
Mhm. A jakie były skargi?
No właśnie, tu ciekawostka jest taka, że przyszłam, wróciłam do domu, zaczęłam się zastanawiać, analizować, bo żadne skargi do mnie nie dotarły. Pacjenci też nie dzwonili, też, też no, wcześniej było różnie, tak?
Mhm.
Przychodzili, czy się skarżyli na personel, czy na różne, różne inne tam sytuacje, które zaistniały. Udałam się w następnym dniu do, do Urzędu Gminy, żeby zapytać, jakie liczne skargi pisemne zostały złożone.
Mhm.
Przy czym po rozmowie z panią sekretarz, pani sekretarz stwierdziła, że właściwie z tych licznych skarg pisemnych jest tylko jedna, której nie mogą mi pokazać. Tłumaczyła się, zasłaniała się RODO. Potem stwierdziła, że to była skarga kierowana do pana wójta. Natomiast ja się musiałam ustosunkować pisemnie do skarg, których tak naprawdę nie widziałam.
Mhm.
I nigdy ich tak naprawdę też na oczy nie zobaczyłam. I, i, i przerzucaliśmy się tak naprawdę tymi pismami od sierpnia ubiegłego roku, dwa tysiące dwudziestego roku.
W styczniu była, e, pierwszy, było pierwsze podejście, czyli radni przegłosowali w lutym, pro-, e, próbowali może przegłosować, e, przegłosowali mhm, uchwałę o...
W lutym. W lutym. Przegłosowali, bo ta uchwała tak została przegłosowana większością głosów radnych, ona została przegłosowana.
Mhm.
Ja wtedy udałam się też na, roz- na rozmowę do Łodzi, miałam spotkanie z panem wicewojewodą, naświetliłam mu całą sytuację, dlatego że pod koniec stycznia wezwał pan wójt mnie i moją księgową i oświadczył nam, że likwiduje ośrodek zdrowia i ośrodek przechodzi w ręce niepublicznego podmiotu.
Mhm.
Jeżeli wtedy zapytałam, do kogo konkretnie, więc zapadła cisza, po czym stwierdził, że obejmie go pani doktor Ciupińska. Chciałabym nazywać tutaj fakty, czyli fakt jest taki, że to jest ciotka pana wójta.
Mhm.
My byliśmy bardzo tym oburzeni.
Mhm.
Moje oburzenie tym bardziej było wielkie, bo myśmy się tego nie spodziewali. Ja rozumiem, że jestem kierownikiem, który został wyłoniony w drodze konkursu. Zresztą pan wójt na łamach Gazety Radomszczańskiej mi zarzucał, że żadnego postępowania konkursowego nie było. Mnie się na szczęście udało dotrzeć do dokumentów udostępnionych przez poprzednią radę. Było postępowanie konkursowe, więc ja nie byłam jakąś znajomą poprzedniej pani wójt, którą mi tam tutaj właśnie zarzucał na łamach gazety.
Mhm.
I bardzo mnie to zabolało, chociaż sobie też pomyślałam, że są różne sytuacje. Skoro pan wójt nie chce ze mną współpracować, to ja się przecież mogę wycofać. Ja we, W październiku dwa tysiące dwudziestego roku złożyłam wypowiedzenie spełnienia funkcji kierownika. To wypowiedzenie miałam do końca stycznia, ale dwa tygodnie przed końcem stycznia pan wójt nas wezwał i powiedział, że likwiduje ośrodek zdrowia. Proszę mi wierzyć, że myśmy wszyscy myśleli, że będzie przeprowadzone ogłos- że będzie ogłoszone postępowanie konkursowe, że do konkursu stanie osoba być może wytypowana przez pana wójta.
Czyli rozumiem, że po prostu możemy to w ten sposób zinterpretować, że no, pani osoba się panu wójtowi nie spodobała w pewnym momencie i chciał powołać nową osobę, ale był właśnie przeprowadzony w procesie konkursu, czy nie?
Nie. Nie. Myśmy myśleli, że będzie postępowanie konkursowe.
Mhm.
Natomiast tutaj, tutaj od razu padło, padło stwierdzenie, że to będzie likwidacja ośrodka zdrowia i ta decyzja jest nieodwracalna. Przy czym jeszcze pan wójt się podpierał, że to nie jest jego decyzja, że ten pomysł mu podsunięto, że to jest decyzja radnych.
Mhm. Ale kto mu ten pomysł? Kto mu ten pomysł?
Także to jest decyzja radnych, przy czym po, w tym samym dniu wieczorem zadzwoniłam do kilku osób będących w Radzie Społecznej i się okazało, że te osoby w ogóle nie mają zielonego pojęcia.
Mhm.
Po prostu nie wiedzą, że taka sytuacja ma miejsce, że ten ośrodek ma być zlikwidowany.
A gdy pani zapytała, czy była bezpośrednia rozmowa w cztery oczy z wójtem, w gabinecie wójta, zapytała pani, jakie są powody odwołania, co może mnie pan zarzu- zarzucić?
To znaczy rozmowy, głównie no to, to była tak, czas pandemii.
Mhm.
Zarzucano mi, że to ja zamknęłam ośrodek zdrowia. Przecież wszyscy wiemy, w jakim trybie pracowały wszystkie właściwie ośrodki zdrowia. To były wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego, to były wytyczne Ministerstwa Zdrowia, Narodowego Funduszu Zdrowia, który jest naszym płatnikiem. Ja przedstawiałam na Radzie Społecznej rozporządzenia. Nie wiem, tam część osób, jedna chyba wtedy pani radna zapoznała się w tym rozporządzeniem, wtedy pana ministra zdrowia, gdzie było jasno napisane, że najpierw jest forma pierwszej teleporady, potem forma drugiej teleporady.
Mhm.
Jeżeli taka sytuacja wymaga,
Czyli rozumiem, że, że zdaniem wójta, wójta gminy Ładzice ten ośrodek w czasie pandemii, czyli inaczej w roku dwa tysiące dwudziestym nie funkcjonował na takim poziomie, jak powinien funkcjonować.
dokładnie tak, tak, źle funkcjonował. Tak, źle funkcjonował, ale jeszcze ciekawą sytuacją jest fakt, że pandemia u nas zaczęła się w marcu. Na pewno wszyscy sięgamy pamięcią i, i wiemy, że była trudność w dostępie do maseczek, do środków do dezynfekcji.
Mhm.
Na przestrzeni tak naprawdę od marca do sierpnia nikt z urzędu gminy nie zainteresował się, nie zadzwonił do ośrodka zdrowia. Zresztą jesteśmy budynkiem obok, tak?
Mhm.
Można się było przejść, a jeżeli nie, to porozmawiać, zapytać, czy czegoś nie potrzebujemy, czy potrzebujemy jakiegoś wsparcia. Pamiętam, że taki telefon wykonała pani ze starostwa, która mnie bardzo rozczuliła, pani z Wydziału Zdrowia Publicznego i zapytała się, czy państwo potrzebują maseczki, bo mamy dostęp, możemy zorganizować dużą ilość po niewielkich też wtedy, wtedy kosztach. Natomiast smutne było to, że nikt z urzędu gminy się nie zainteresował. Dopiero w sierpniu, kiedy wszystko już się troszeczkę wyciszyło, dostaję, dostaję właściwie informację, gdzie muszę się ustosunkować do zarzutów, których tak naprawdę, o których tak naprawdę wcześniej nie wiedziałam.
A jakie to były zarzuty?
Głównie, że no <laughs> właśnie to było tak, że Że są pacjenci niewpuszczani do ośrodka, że nie przyjmujemy w ogóle pacjentów, nie odbieramy telefonów. Ja pokusiłam się też o informację do N F Z u, ile było udzielonych teleporad, więc tam wyszczególniłam w tym piśmie nawet do pana wójta, ile było, ile było udzielonych teleporad, ile wykonaliśmy iniekcji, ile było wykonanych szczepień dzieci. Przecież szczepienia, żeby zaszczepić dziecko, to musi być to dziecko wpuszczone z matką, czy też z opiekunem prawnym, czy z ojcem do ośrodka zdrowia.
Mhm.
Musi być kwalifikacja tego dziecka, więc tutaj wszystkie te zarzuty, które tak naprawdę padały na ośrodek zdrowia, to były tak naprawdę poniekąd bezpodstawne, bo ci pacjenci byli przyjmowani. Wiadomo, że nie w takiej formie, jak była pandemia i, i wiemy, że roszczenia też mogły być pacjentów i na pewno były, ale te roszczenia były w całym kraju.
Mhm.
I, i, i ktoś pięknie powiedział z mieszkańców, że w całym kraju była pandemia, że ośrodki zdrowia działały w formie teleporad, ale nikt nie, nie likwidował ośrodka zdrowia.
Mhm. Czyli rozumiem, że ten dialog, ten dialog między panią, byłą już kierowniczką ośrodka, a wójtem był, nie było go wcale, był niedostateczny, czy był na tyle chaotyczny, że pani nie mogła nic z niego wywnioskować?
To znaczy, tego dialogu praktycznie nie było wcale. Jeżeli minęło mniej więcej pół roku, półtora roku od kadencji, kiedy był pan wójt, już właściwie zaczęły się pierwsze takie próby ataku.
Mhm.
Czyli pierwsza próba to była, żebym pokazała, jakie jest wynagrodzenie moich pracowników, bo pan wójt stwierdził, że my z pewnością za dużo zarabiamy. Dla wyjaśnienia całej sytuacji, my jesteśmy ośrodkiem, jest jeszcze ośrodek zdrowia, tak, który doskonale się finansował sam.
Mhm.
Myśmy żadnych pieniędzy nie otrzymywaliśmy z Urzędu Gminy. Wszystko to, co wypracowaliśmy, to było z N F Z u, z naszych programów profilaktycznych, zaoszczędzonych, zaoszczędzonych pieniędzy. Natomiast pan wójt bardzo tutaj chciał ingerować w wynagrodzenia pracowników. O ile wynagrodzenie moje jest wynagrodzeniem jawnym, tak, bo jako kierownik składam oświadczenie majątkowe, tutaj nie ma żadnych tajemnic.
Mhm.
Natomiast tutaj pan wójt na Radzie Społecznej stwierdził, że on spod ziemi wykopie przepis, w którym mi udowodni, że ja powinnam mu pokazać.
Wykopie czy napisze przepis?
Wykopie, tak, wykopie przepis, w którym powinnam, w którym, w którym on mi udowodni, że powinnam mu udostępnić informację, ile, ile zarabiamy.
Wykopie. Rozumiem, że teraz ośrodek funkcjonuje.
Ośrodek funkcjonuje do końca sierpnia. Zmieniła się pani kierownik, teraz jest P O kierownikiem jest, z tego co wiem, pani, która jest od pani doktor Ciupińskiej, która jest pracownikiem doktor Ciupińskiej.
Mhm. Kto jest kierownikiem? Rozumiem, że dalsze kroki to będą, nie wiem, przeprowadzony konkurs na stanowisko dyrektora?
Nie.
Nie.
Nie będzie konkursu, dlatego że w lutym tego roku, kiedy zapadła pierwsza uchwała, została ona uchylona przez pana wojewodę, ponieważ posiadała braki formalne.
Mhm.
Tam głównie chodziło, że nie było zapytania do związków zawodowych, więc wiadomo, to tylko kwestia tak naprawdę trzydziestu czy trzydziestu paru dni, żeby zrobić tak te, te zapytania.
Mhm. Przepisania? Mhm.
Więc pan wójt bardzo szybciutko przeprowadził ten proces, wystosował zapytania do związków zawodowych. Po raz kolejny w maju państwo radni podjęli decyzję o likwidacji ośrodka zdrowia. Wtedy był protest mieszkańców pod urzędem gminy.
Mhm.
I tutaj chyba I tutaj tak naprawdę rozżalenie było tak ogromne, że potem te osoby dzwoniły do mnie, żeby coś z tym zrobić, bo tak nie może być. Oni przyszli tam pikietować. To byli ludzie, którzy, których dziadkowie budowali ten ośrodek w czynie społecznym.
Ale czego się, wejdę pani w zdanie, bo mi ucieknie mi to pytanie, czego się mieszkańcy w tym momencie obawiają, że jeżeli ta przychodnia będzie za chwilę, kierownikiem tej przychodni będzie kto inny, ona będzie w pewnym stopniu sprywatyzowana, to już nie będzie gmin, to już nie będzie, to będzie niepubliczne, czyli y, jakie są obawy w tym momencie przy funkcjonowaniu niepublicznego zakładu opieki zdrowotnej, gminnego ośrodka?
Tak? Mhm. Mhm. Tak, ona już nigdy nie będzie publiczna. Nie, nie, nie. To znaczy, ja powiem, jakie są obawy, jeżeli chodzi o ten podmiot, który, który chce, który chce przejąć tą.
Mhm. Ale to, to odczują, to mogą to odczuć mieszkańcy?
Mogą to odczuć, dlatego że ten podmiot, że ten podmiot miał filię na Fredry i, i naprawdę zlikwidował tą filię, ponieważ nie było obsady lekarskiej.
W jaki sposób?
Tutaj pewnie pomysł był taki i, i, i pewnie zamiar był taki i pewnie wszyscy myśleli, łącznie z panem wójtem, że ten ośrodek będzie przejęty z całym personelem.
No właśnie, czy cały personel zrezygnował z pracy teraz, jeżeli pani...
Większość personelu zrezygno- część personelu zrezygnowała w styczniu, ponieważ przedstawiono nam informację, że od pierwszego lutego, tak nam przekazał pan wójt wtedy, że od pierwszego lutego jest likwidacja i podmiot przechodzi w ręce prywatne, już wtedy od pierwszego lutego, co oczywiście przedłużyło się w czasie.
Mhm.
Natomiast wtedy z końcem stycznia, tutaj wiem, że na łamach też gazety pan wójt mi zarzuca, że ja zostawiłam ośrodek, sama odeszłam. Tak naprawdę ja zostawiłam też wypowiedzenie ze funkcji.
Czyli co, obawy są jakie? Że nie, że nie będzie lekarzy specjalistów, że...
To znaczy specjalistów tutaj w ogóle nie będzie. Tutaj jest mamienie takie i, i tłumaczenie, że będą specjaliści.
Mhm.
Tu nie ma możliwości lokalowych, żeby byli, bo są dwa, bo są tylko dwa gabinety, to jest mały ośrodek zdrowia.
Mhm.
Poza tym, jeżeli ktoś kontraktuje świadczenia z N F Z-em, to wie, że to nie jest tak prosto pozyskać specjalistę, bo dostępność tego specjalisty musi być w określonych godzinach.
A do tej pory byli specjaliści?
A tych... Nie, to była podstawowa opieka zdrowotna.
Podstawowa opieka zdrowotna.
Tak, lekarz pediatra, lekarz internista. Ale jeszcze tutaj taka jest smutna sytuacja, ponieważ myśmy z naszych wypracowanych pieniędzy generalnie wyremontowaliśmy ten ośrodek zdrowia.
Mhm.
Nikt nie był nim zainteresowany, jak był w takim stanie, jakim był. Natomiast on jest generalnie wyremontowany. Zdobyliśmy od poprzedniej pani wójt i rady mieszkania, pomieszczenia, które przeznaczyliśmy na socjalno-biurowe, bo tam faktycznie lokalowo było też kiepsko.
Mhm.
Wyremontowane zostały całkowicie. Poprzednia Rada Gminy i pani wójt postarała się o termomodernizację budynku, czyli budynek jest ocieplony, jest pomalowany, więc to jest naprawdę piękny budynek.
Czyli można wejść na gotowe, tak mówiąc w cudzysłowie.
Tak, można dokładnie wejść na gotowe.
Ale, ale wytaczacie bardzo ostre działa, chcąc teraz w referendum odwołać wójta gminy Ładzice Krzysztofa Ciupińskiego.
Mhm.
Dojdzie do skutku to referendum. Wiem, że już głosy są, podpisy są zebrane.
Do skutku tak. Mhm.
Wymagane jest ile? czterysta czy trzysta?
trzysta osiemdziesiąt sześć głosów.
Macie ponad pięćset chyba, ponad sześćset.
Ponad sześćset. Już ponad sześćset. Tak, ja jutro udaję się do biura wyborczego, do Piotrkowa złożyć te listy.
Mhm.
Tam pan komisarz ma
Jakie pytanie będzie w tej, w, podczas tego referendum? Wiem, że jedno. Jak będzie brzmiało?
jedno. Już mówię. Czy jest pan pani za odwołaniem wójta gminy Ładzice Krzysztofa Ciupińskiego przed upływem kadencji?
A jaka jest w, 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 jaki jest klimat w ogóle w, Teraz w gminie, gdy spotyka się pani, rozmawia mhm. pani z mieszkańcami, co na ten temat mówią, jak to komentują? No. Przyjdą na referendum, czy może będą, nie wiem, zastraszani?
To znaczy tak, na, na referendum przyjdą, osiemdziesiąt, proszę mi wierzyć, osiemdziesiąt procent mieszkańców jest za tym, żeby, żeby tego pana odwołać, tak? To są różne jakieś, no...
Ale oprócz tego, że no, zlikwidował mhm. Zakład Opieki, Gminny Ośrodek Zdrowia, to również zarzucacie mu niegospodarność w gminie.
Polityka kadrowa.
Czym to jest? Czy macie ku temu powody i dowody na to?
To znaczy tutaj niegospodarność to zwrot tych pieniędzy, tak? pięćset tysięcy do Urzędu Marszałkowskiego zaraz na samym początku kadencji pana wójta. To były pieniądze, które były przeznaczone na rozbudowę czy budowę remizy w Jedlnie Drugim.
A dlaczego nie doszło do tej budowy?
To znaczy ona jest w trakcie. Ja nie wiem, dlaczego pan wójt zrezygnował z tych pieniędzy.
Mhm.
Z nieoficjalnych...
A teraz jest jak, a teraz jest z jakich pieniędzy budowana? Jest ten remont przeprowadzany?
Proszę mi wierzyć, że nie odpowiem na to pytanie, bo, bo nie mam takiej informacji, tak?
Mhm. Mhm.
Nie, więc trudno jest mi odpowiedzieć.
Rozumiem.
Tutaj gospodarka, gospodarka tutaj komunalna, selektywna zbiórka odpadów to jest tak naprawdę dla mieszkańców, tak? Wcześniej było tak, że dwie soboty w miesiącu mieszkańcy mogli na przykład swoje różne tam rzeczy o dużych gabarytach wystawić.
Wystawić, tak. Zbiórka.
Tak, biurka tak, selektywna odbiórka, tam było od godziny ósmej do szesnastej, natomiast na tę chwilę od dłuższego czasu jest to raz w miesiącu od dwunastej do piętnastej, więc tutaj tak, tak, więc tutaj, ta, więc tutaj, tutaj.
Mhm. Ale tylko te wielkogabarytowe, tak? Mhm.
Zlikwidowanie autobusów. W okresie pandemii pacjenci się skarżyli, że nie mieli jak dojechać do ośrodka zdrowia.
Czyli na trasie Ładzice-Radomsko nie ma autobusów, komunikacji?
Radomsko. Są dość mocno ograniczone. Wiem, że teraz od lipca zostały jakieś przywrócone, jest troszeczkę lepiej, ale od lipca.
Mhm.
Natomiast tutaj też pacjenci się skarżyli, że do szpitala, czy też do poradni specjalistycznej, czy nawet tutaj do ośrodka zdrowia, jak przyjmowałyśmy wtedy zgłoszenia czy teleporady, to też mówili, że nie przyjadą, bo nie są w stanie.
Kiedy odbędzie się, kiedy planujecie to referendum?
To znaczy tutaj trudno mówić, że my planujemy, bo tutaj tak, my mamy głęboką nadzieję, że to będzie we wrześniu.
Ja rozumiem, bo to musi podjąć... Mhm. To będzie we wrześniu.
Tak.
E, dziękuję pani bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie. Ja jeszcze, jeżeli mogę nadmienić, jeżeli mogłabym dodać jedno zdanie, bo tutaj widzę, że jest przez pana wójta stosowana taka polityka zastraszania mieszkańców.
Ja proszę. Mhm.
W ostatnim artykule było napisane, że pan wójt się wypowiadał, że będą weryfikowane te listy i faktycznie przy zbieraniu podpisów już mieszkańcy zaczęli mieć obawy, że będzie weryfikacja, że potem będą mieli nasłane jakieś kontrole, jeżeli ktoś ma działalność gospodarczą zarejestrowaną na terenie gminy. Więc ja tutaj chciałam przekazać informację ogólną, że weryfikowane listy są tylko i wyłącznie w biurze wyborczym przez pana komisarza i one muszą być weryfikowane.
Czyli wójt gminy Ładzice nie ma dostępu i wglądu do...
Nie ma wglądu, nie ma żadnego wglądu w te listy. I też straszenie, że to my zapłacimy za referendum, No, jak za wszystkie wybory, tak? Tutaj nie jest tak, że ktoś indywidualnie, ktoś zapuka do drzwi mieszkańców, tylko po prostu indywidualnie.
Mhm.
No, za wynagrodzenie pana wójta również my płacimy, więc to idzie w dwie strony.
Rozumiem. Dziękuję bardzo Pani za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Ja mam nadzieję, drodzy Państwo, że teraz po tej rozmowie, bo nie chcę być jednostronny, po tej rozmowie moje zaproszenie do programu Staszczyk Niezależnie przyjmie również wójt gminy Ładzice Krzysztof Ciupiński. Dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.